Siemano, najpierw zacznę od czegoś, co dodali na igrzyska. Dziwne coś na głowie. Rozumiem, że to ma być tam maskotka, że niby Soczi i tak dalej, ale dobra, niedźwiadek. Tam królik jeszcze będzie, a tam to co było? To mi nie przypominało. No to królik okej, tamten niedźwiadek też może jako tako wyszedł, ale ja wiem. Okej, ale tym razem wróćmy do eventu, który był już kiedyś tam wcześniej. Macie tutaj reflink, to nie reflink, adnotację do tego poprzedniego eventu. Możecie zobaczyć, jak to wyglądało kiedyś w przeszłości, jak były chyba igrzyska w Chinach, w Pekinie. 2008 bodajże, tak? Czy może nie? Co to było? Coś było, to było później, chyba 2010, nie wiem, muszę zobaczyć na tym filmie, jak to jest. A tutaj jak wygląda dropienie tych medali, bo powiem wam tak, najlepiej mnie leciały czwórki, trójki i piątki. Niestety reszta dropiła trochę słabiej. Widzicie, ten filmik jest krótki, ja nie chciałem robić długiego, mega długiego filmiku z PL-a, bo tutaj chciałem przekazać tylko najważniejsze informacje, jak to wygląda. Piszecie, że event bez sensu. Może i macie rację, bo ten event tak naprawdę to jest tylko jedna rzecz dobra za pierwszym razem, czyli skrzynia dla faceta i dla kobiety za pierwszym razem jest idealna, bo może wydrobić dodanie, zmianka, kostium, więc coś fajnego, tak? Natomiast z następnych skrzyń, czyli już jak mamy na przykład, nie wiem, możemy wydrobić 20 tysięcy medali i z następnych skrzyń nie poleci nam ani jedna zmianka, dodanie czy coś fajnego, tylko po prostu jakiś tam syf totalny, który no niestety się nie opłaca robić, tak? Za pierwszym razem ten event był bardzo, bardzo fajny, bo wiecie, było zaskoczenie, wow, coś nowego wprowadzili, fajnie, przydałoby się zobaczyć, co tam trzeba wydropić. A jak widzicie, tutaj ja jeżdżę nawet na wilku, przyznam się, konik mi padł. Sorry, konik, uśmierciłem cię. No ale czy co, czasem tak bywa, tak? Ja nie będę pokazywał, jak to się dropi. Dropi znośnie, dropi na ziemi, nie dropi do ekwipunku. Można, jeśli mamy za dużo, możemy to sprzedać u handlarki, więc bez problemu możemy się tego pozbyć. Jakbyśmy na przykład dropili jakieś złe rzeczy i na przykład zostało nam to w ekwipunku, więc możemy to bez problemu sprzedać, tak? Ale ja się dzisiaj jąkam, a nie ma wiatru. <laughs> Nie no, dobra, no widzicie, no exp jak exp. Dobra, teraz ważniejsza sprawa. Jakie nagrody? Ja wymienię je na jedną skrzynię taką, co dostajemy na początku i cztery skrzynie, które są takie, no, tymi lepszymi, tak? Tymi gorszymi znaczy. No widzicie, medal jakiś tam 42 czy tam ileś kilometrów przebył. Biedaczek. 42 tysiące, to? Nie wiem, jak to było. Ale współczujemy. Jeśli to były 42 kilometry, naprawdę współczujemy, a jeśli 42 tysiące kilometrów, no to przesrane.
Widzicie, dostałem już pierwszą skrzynię, teraz jeszcze 4 następne, które po prostu otworzę i pokażę wam, jaki jest drop. Oprócz skrzynki na początku dostajemy medal. Medal pokażę wam na końcu samym. Medal daje nam 50 PD, 30 ataku, 10 do P, 10 do PZ. Coś fajnego, tak? Chyba jeszcze szybkość zaklęć, więc można bić rekordy. Nie wiem w czym, w hitach? Możliwe, że takie są gdzieś. No dobra, mamy 4. Nie da się ich podzielić, nie da się ich wyrzucić, nie da się sprzedać. Po prostu muszą zostać w naszym depozycie. Widzicie, nie da się wyrzucić, szkoda. Sprzedać się tym bardziej nie da. Chyba nawet się nie da do depozytu włożyć. Nagrody z tych pozostałych. Buch. 200 małych, kilka średnich i jakieś niebieskie. Żarty, co? Dobra, to na koniec. O właśnie, widzicie, tutaj się akurat udało zmianka. Zmianka się przyda, jak wybonuję sobie do końca zbroję. Ale jeszcze będę musiał zrobić z 5 razy takie ten może jakieś dodanie, czy tam 2 dodania wydropię. A to medal. Medal fajną animację ma. No, tadam. Proszę bardzo. Dobra, to wszystko na temat eventu. A jak wam poszło? Mieliście jakieś dodania, zmianki? Może jakieś inne ciekawe itemy? Kto wie. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do polubienia, zasubskrybowania i komentowania filmiku. I zapraszam na kolejne, bo na pewno będą z PL jeszcze nie jeden raz filmy, więc się nie macie o co martwić. Na PL-u zostaje bez żadnego ale. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło i papa, życzę miłego piątku.